Cześć, tu Bucz. Dawnośmy się nie widzieli. Kilka dni temu odszedł Joel Schumacher, który jest reżyserem niestety pamiętanym głównie z kiczowatych filmów o Batmanie, mając jednak w swoim dorobku znacznie więcej niż te głupowate blockbustery. Do jego najlepiej ocenianych filmów należą Czas zabijania, Linia życia czy Straceni chłopcy. Uważa się, że dał szansę zaistnienia aktorom takim jak Matthew McConaughey, Gerard Butler czy Colin Farrell. Jednakże ja chciałbym się skupić na innym z jego filmów, który wydaje mi się, że ma bardzo aktualne przesłanie oraz jest skandalicznie niedoceniany. Upadek, bo o tym filmie mówię. Oryginalny tytuł to Falling Down. Także zapraszam na recenzję tego filmu, na retrospekcję. Falling Down to film, który w założeniu i przesłaniu przypomina bardzo zeszłorocznego Jokera. Opowiada historię człowieka z problemami, który jest ignorowany i odrzucany przez społeczeństwo, co sprawia, że przelewa się czara goryczy i gość zaczyna swoją personalną vendettę na świecie, który ma go gdzieś. Wydaje mi się to szczególnie aktualne, patrząc na wydarzenia w Stanach, gdzie czarnoskóra część społeczeństwa zareagowała w bardzo podobny sposób. Zamieszki, grabieże i agresywne domaganie się równego traktowania. To całkiem zabawne, że lewicowi aktywiści uważali Jokera za film z niebezpiecznym przesłaniem skłaniającym do przemocy, a teraz sami niemalże pochwalają te zamieszki i grabieże. Chyba jest nawet fundusz na wpłacanie kaucji właśnie dla tych osób. Cóż, żyjemy w czasach hipokryzji. Kolejna analogia do czasów obecnych to napięta sytuacja społeczna w okresie premiery tego filmu. Zadebiutował on w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku, a miejscem akcji jest Los Angeles. Rok wcześniej w tym mieście miały miejsce również zamieszki na tle rasowym. Zresztą odwołanie do tego jest chyba również w drugiej części Terminatora, z tego co pamiętam. Był to również okres, w którym miasto to zmagało się z falami upałów i tak też zaczyna się film, gdzie nasz protagonista William Foster utknął w korku, gdzie lał się żar z nieba. Jeżeli nie chcecie mieć za bardzo zaspoilowanej fabuły, to pomińcie ten fragment filmu do timestampa, który powinien się pokazać teraz na ekranie. O ile nie zapomnę go umieścić. Umieszczę tam swoją opinię na temat filmu i powody, dla których jest on według mnie tak świetny.
A więc zaczynamy. Nasz protagonista, William, ma wiele problemów w życiu, został zwolniony z pracy w związku z cięciami w Departamencie Obrony, jest w separacji z żoną, ma zakaz widywania się z córką, która ma tego dnia urodziny. Co gorsza, w jego aucie psuje się klimatyzacja i pojawia się irytująca mucha. Stres, irytacja, złość i bezsilność kumulują się w nim, aż w pewnym momencie pęka. Opuszcza on auto na środku drogi pomimo krzyków i trąbienia innych kierowców, bierze walizkę i idzie do domu. To, co dzieje się potem, można określić jako epicką, momentami wzruszającą, momentami przerażającą, zmuszającą do myślenia, a czasami nawet zabawną rozróbę, której celem jest szalony dom i otarcie do niego na urodziny córki, żeby wręczyć jej prezent. Bill po swojej drodze spotyka wielu ludzi. Część z nich jest dobra, część jest zła, ale prawie każda z nich próbuje go w jakiś sposób wykorzystać. Cała podróż przypomina nieco grę wideo, gdzie główny bohater po danym questie otrzymuje jakieś wyposażenie. Najpierw zachodzi do zwykłego sklepu, żeby rozmienić pieniądze, aby skorzystać z budki telefonicznej. Tak, kiedyś nie było komórek i trzeba było dzwonić za drobniaki. Nawet ja pamiętam czasy budek telefonicznych. Właściciel sklepu odmawia mu wymiany drobnych, o ile nie zakupi coś z jego sklepu. Bill w ataku gniewu wyrywa właścicielowi kij baseballowy, rozwala kilka lat i kupuje schłodzoną kolę, normalnie za nią płacąc. Następnie, pijąc spokojnie kolę, zostaje zaczepiony przez dwóch latynoskich gangusów, którzy widząc białego gościa w garniturze i z walizką, który nie wygląda na kogoś, kto będzie stawiał opór, postanawiają go okraść. Nie udaje im się to, gdyż broni on się za pomocą kija w pięknej scenie, gdzie bohater po raz kolejny daje upust swojemu gniewowi. Latynosi nie dają jednak za wygraną i ściągają posiłki wyposażone w broń palną. Patrolując okolice samochodem udaje im się w końcu znaleźć Williama. Na szczęście dla niego mają cela, którego nie powstydziliby się szturmowcy z Gwiezdnych Wojen, dodatkowo tracą kontrolę nad autem i powodują wypadek, a jedna z broni upada na ulicę. Podnosi ją nasz protagonista i kontynuuje questa. Film ewidentnie stara się sprawić, żebyśmy kibicowali głównemu bohaterowi. Chce, żebyśmy kibicowali protagoniście i mieli nadzieję na swojego rodzaju happy end. Jest to przykład dobrze przygotowanego odwrócenia oczekiwań i twista na końcu. Wszystkie te wydarzenia zostają zgłoszone policji, jednak detektywi nie widzą żadnego związku między nimi, poza jednym funkcjonariuszem. Martin Prendergast jest detektywem, który odbywa ostatni dzień służby. Większość ludzi na jego miejscu olałoby ten temat swojego ostatniego dnia. Jednak widzi on związek pomiędzy tymi sprawami, ponieważ sam stał w tym korku co protagonista i powiązuje opis podejrzanego w tych sprawach razem z opisem gościa, który opuścił auto w tym właśnie korku. Film staje się swoistym korespondencyjnym wyścigiem pomiędzy policjantem i poszukiwanym. Prendergast próbuje ustalić motyw działania Billa i odkrywa coraz bardziej niepokojące szczegóły życia po utracie pracy przez poszukiwanego.
takie jak zakaz zbliżania się do byłej żony i córki, czy problemy z gniewem. Nawet matka podejrzanego obawiała się jego obecności. Bill jest coraz bliżej swojego celu. Po drodze spotyka neonazistę, który uważa go za jednego ze swoich. Szybko przekonuje się jednak, że William nie podziela jego poglądów i ma inne motywy. Protagonista jest zmuszony zabić nazistę w samoobronie. Zabiera on z miejsca zdarzenia całą torbę z bronią, którą wykorzysta po drodze. Sytuacja eskaluje się coraz szybciej. Protagonista spotyka jeszcze po drodze bogatych dupków na polu golfowym oraz ludzi, którzy wykorzystują dom swojego bogatego pracodawcy. W pewnym momencie używa nawet wyrzutni rakiet, bo robotnicy drogowi robią pracę w miejscu, które nie wymaga naprawy. Bill napotyka na swojej drodze wiele rzeczy, które irytują nas na co dzień. Korki, irytujący sprzedawcy sklepowi, gówniane menu w fast foodach, czy bogaczy, którzy myślą, że są pępkiem świata. Jest to oczyszczająca i satysfakcjonująca rozwałka. Dochodzimy tu do kulminacyjnego momentu tego filmu, który ma miejsce w domu byłej żony głównego bohatera. Prendergast z partnerką, detektyw Torres, konfrontują się z Billem, w wyniku czego Torres zostaje postrzelona, a Prendergast samotnie ściga Williama i spotyka go ostatecznie na molo. Główny bohater ma w końcu chwilę czasu, który spędza razem ze swoją córką. Jest to bardzo wzruszająca scena, w szczególności, że Prendergast, konfrontując Billa, również otwiera się przed nim na temat swojej przeszłości. On również miał córkę, która zmarła w dzieciństwie. Mówi on o tym, jak ta tragedia wpłynęła na jego życie. W oczy rzucają się podobieństwa pomiędzy Billem i Prendergastem, którzy mieli podobne wyzwania i problemy w życiu, a pomimo tego stoją teraz po przeciwnej stronie barykady. Detektyw prosi Billa, aby się poddał, jednak ten uświadamia sobie, że spędzi resztę życia za kratkami za to, co dziś uczynił. Uświadamia sobie także, że to on jest złoczyńcą i prowokuje policjanta do użycia broni. Bill ginie od rany postrzałowej. Doświadczenie to sprawia, że Prendergast przeżywa katarzis i postanawia pozostać na służbie jako czynny glina, ponieważ jest wielu ludzi, którzy mogą potrzebować jego pomocy. W końcu w trakcie filmu postanowił postawić się swojej żonie i przełożonemu, którzy wywyższali się ponad niego. Film kończy się ujęciem, który przedstawia Billa wraz z córką podczas jej przyjęcia urodzinowego w czasach, gdy byli szczęśliwą rodziną, a następnie widzimy ciemność. Koniec. Przejdźmy do podsumowania tego filmu. Uwielbiam filmy tego typu. Powiedziałbym, że jest to test Rorschacha. Każdy może wyciągać z niego inne wnioski czy interpretować go w inny sposób. Jest to bardzo ciekawie zrealizowany, zmuszający do myślenia, refleksji i kwestionowania tego, co uważamy za moralny film. Jest tu eksplorowanych bardzo wiele ciekawych motywów.
Możemy widzieć Williama Fostera na wiele różnych sposobów. Niektórzy będą go widzieć jako szczerego, tragicznego antybohatera walczącego w dobrej sprawie przeciwko skorumpowanemu światu. Inni zobaczą w nim poirytowanego, mającego problemy z gniewem, mściwego człowieka obwiniającego świat za jego własne porażki. Jeszcze inni zobaczą w nim człowieka z problemami psychicznymi, wieloma wadami, zmarginalizowanego przez społeczeństwo, które ma go gdzieś. Podróż głównego bohatera rozpoczyna się w sytuacji, z którą każdy z nas mógłby się utożsamiać. Stojący w korku, przepocony, otoczony ludźmi, którzy go irytują i chcący się stamtąd wyrwać. Z początku jego czyny nie są bardzo szkodliwe i często są to niemalże zrozumiałe reakcje. Za każdym razem jak wpada w furię, jest to w jakiś sposób wytłumaczalne i sprawia, że kibicujemy głównemu bohaterowi. Jednak wraz z upływem czasu jego wybory i czyny stają się coraz bardziej radykalne, brutalne i trudniejsze do wytłumaczenia. Niepokojące telefony do byłej żony, opowieść jego matki i reszta historii jego życia rysuje nam obrazek postaci, która wkroczyła na ścieżkę, z której nie ma odwrotu. Wszystko, co widzimy w Billu, mówi nam, że jest praworządnym obywatelem. Dobrze przycięta fryzura, biała koszula, krawat, gładko ogolona twarz, długopisy w kieszonce i okulary. Całe życie podążał za rozkazami, płacił podatki i ufał systemowi. Wierzył, że dopóki będzie to robił, to wszystko się jakoś ułoży. Był reliktem przeszłości, który miał problemy z nową rzeczywistością, z jaką musiał się zmierzyć we wczesnych latach dziewięćdziesiątych po zimnej wojnie. Żyje on w świecie kłamstw, a prawdziwa natura jego otoczenia wychodzi na jaw w trakcie filmu. Momenty, w których uświadamia sobie prawdę, są otrzeźwiające. Na przykład gdy widzi człowieka w identycznych ubraniach, protestującego przed bankiem z powodu niedostania kredytu, który wydaje się być w bardzo podobnej sytuacji jak on. Praworządny obywatel, nie będący w stanie spełnić amerykańskiego snu, który w momencie aresztowania wypowiada znamienne słowa.
Don't forget me.
Innym razem prawda potrafi być przedstawiona w sposób zabawny, na przykład gdy jedzenie w fast foodzie nie do końca odpowiada rzeczywistości.
You, ma'am? How's the food? I think we have a critic.
Ostatnie kłamstwo, jakie jest ukazane w filmie, to kłamstwo, które bohater wmawia sam sobie w jednej z najbardziej pamiętnych scen dialogowych w tym filmie. Bill uświadamia sobie, czym tak naprawdę są jego czyny.
I'm the bad guy?
Upadek głównego bohatera jest odzwierciedlony w postaci Prendergasta, który zamiast upadku przeżywa odrodzenie. Jest przedstawiany jako pomiatany przez wszystkich naokoło pantofel, nie szanują go jego koledzy z pracy, przełożony czy nadopiekuńcza żona. Jego empatia do ludzi jest wykorzystywana przeciw niemu. Prendergast w trakcie filmu także odkrywa prawdę o sobie.
Widzi, że czasami trzeba się postawić, żeby coś osiągnąć. Uderza współpracownika, który obraził jego żonę, mówi swojemu przełożonemu, żeby poszedł się pierdolić i krzyczy na swoją żonę, która grała mu na nerwach i trzymała pod butem przez cały ten czas.
Amanda, shut up. Did you hear me? Shut up.
Wszystkie te wydarzenia wpływają na jego ostateczną decyzję o pozostaniu na służbie. Widzi on, co się stało z Billem, gdy człowiek traci cel i znaczenie w życiu oraz do czego może doprowadzić desperacja. Postanawia pozostać i pomagać innym. Jest to metaforyczne pokazanie, że życie jednego człowieka się kończy, a drugiego zaczyna ponownie. Ostatnim motywem, jaki chciałem mówić, to tytuł Falling Down. Jest to odwołanie do piosenki London Bridge is Falling Down. Jest to motyw przewijający się zarówno u Billa, jak i Prendergasta. Ten pierwszy chce przynieść kulę śnieżną grającą ten motyw jako prezent na urodziny córki, drugi śpiewa tę piosenkę swojej żonie, gdy ta ma ataki paniki. Ta sama melodia, która ma zgoła inne znaczenie dla obu postaci. Na pierwszy rzut oka film Upadek wydaje się być zwykłym thrillerem, jakich wiele. Jeżeli jednak przyjrzymy się motywom i wgłębimy bardziej w temat, to zauważymy wiele ciekawych rzeczy w tym filmie, ukazanych w bardzo ciekawy sposób. Pomimo tego, że powstał dwadzieścia siedem lat temu, ma on przesłanie, które jest bardzo aktualne. Nie można marginalizować problemów grup ludzi, bo konsekwencje społeczne takiego traktowania kończą się źle, jak również nie powinno się dążyć do sprawiedliwości poprzez przemoc i zbrodnie. Szczególnie w tak niestabilnych czasach napięć społecznych, pandemii i kryzysu na horyzoncie. To wszystko, co mam na dziś. Dzięki za oglądanie i mam nadzieję, że do następnego razu. Cześć!
Don't you lose sight of what you want.